Siemanero widzowie, z tej strony Pavliczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. I dzisiaj jest Sylwester, trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i jest dwudziesta druga, więc za dwie godziny będzie pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, tak! Dzisiaj jest vlog Sylwestra, zobaczycie, co będę robił, robił w Sylwestra. Tutaj ozdoby, o, takie coś. Telewizja oczywiście, jakieś Sylwester, koncerty. Pięknie. I taki łańcuszek piękny. Pięknie. Przechodzimy do następnego pokoju. Tu mamy ozdobę w kolejnym pokoju. Balony dwa tysiące dwadzieścia pięć, najważniejszy napis.
Brat, o Jezus, ale ja chcę.
I takie gówno. Nie wiem, co to jest. I jakieś światełka. Tu mamy stół jedzeniowy. A tu napoje. Napoje tylko, że takie... Mamy truskawę na sam start. O. Dobra. Ptasie mleko. Ło.
Nie mam samochodu, mam tu.
Orężada do picia. Taka fajna. Czerwona. Ech. Kabanoc. Nie wiem jaki, ale jest duży.
Pieprzowy.
Mało soli mają. Mamy herbatę, ale gorąca. A, gorąca. Czarna herbata. Wow. Ała, gorące. Wow. Dobra, pa. Robię bez dmuchania challenge. Od razu połykam gorące.
Kopiowy to. Jechaliśmy do Mariusza po głośnik, nie?
No, nie jest aż tak gorące.
Tamte już, no tak, każdy po samochodzie, sześć osób tutaj był.
Żelki miśki! Tradycyjne! Ale nie Haribo, jakieś inne. Nie, nie wiem. Nie wiem nawet co to. Nie wiem nawet co to są, ale...
Hmm.
Mariusz chyba nie przyjedzie za chwilę.
Smakują jak zwykłe żelki.
I to? Co?
No jak wszystko to...
Ona.
Nie wiem, co to jest w ogóle, pa.
To jest...
A same, o, widzisz, możesz opowiedzieć, słuchaj.
Co to jest? Co to jest?
Makrela wędzona.
No tu taką obiazdówkę z, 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 z kozła zrobiliśmy, no.
Dobra, testuję. Testuję kiełbasę na patyku.
Przeczytałem te legendy miłoskie.
Mhm. Nie bądź taki dziki. Ugrilluj sobie tą kiełbasę, tam masz na piecu grillowaną.
A gdzie? Dobra, idę.
Ja tu mieszkam.
Tylko ognia tam nie.
To trzeba rozpalić.
Wysmolić całą tą.
Tak, to nie ma ognia to.
Trzeba rozpalić. O, bierzemy. <laughs> Idę spróbować kolejnych potraw.
Tą kulkę tą, co na urodziny miałeś.
No, wiesz, który? To przynieś.
Czego jeszcze nie próbowałem? Chips. Chipsy!
Tu.
Ole wielki!
Tylko przynieść tą ładną zasilacze, czy a nie
No nie, Krzyś, nie.
A.
przyniesiesz sam.
Nie, to było z kablem.
Okay.
A czy skąd?
To było podłączone do komputera.
Jakiś taki solony. Mm, może być.
No gdzieś jeszcze jeden taki był.
Życie na dworze gdzie
Co pijesz? Co?
Dawaj.
to samo się.
Aha.
Jakiś roboty.
To dawaj ten,
A jaki?
Też to?
dawaj ten kubek.
A jaki?
Wielowocowy.
Trzeba by było coś innego.
Wieloowocowy? Mhm. Aha. Widzisz tą szklankę? To jest szklanka z granatem. I tak to wygląda. O.
Kurde, jakie tu masz szczęście, takie rzeczy.
Mam nadzieję, że nie wybuchnie mi w mordzie. O, kwaśne. Ale dobre.
No to ma dwie żelny.
Dobre. Ej, ale to rzeczywiście strzela jak taki granat. W sensie, no tak strzela w gębie. Bo to ma takie chrupiące pestki w środku.
To jest pełno.
Uwaga, ludzie! Pora na suszę! Suchy chleb i susza będzie w gębie.
Jak nie było kabel? Przecież jeszcze ci pokazywałem jaki kabel. A nie, to tamtego kabel.
Będzie susza w gębie.
Tamtego.
A, jest git. W ogóle zapomniałem wam pokazać. Tam jest piwo!
Ty było
Czego ja jeszcze nie próbowałem?
No nie poruszy duży, to nie nie chce wejść.
Ha. Tego na pewno nie spróbuję, nie namówicie mnie nawet na miliard lajków pod tym filmem.
Widziałeś to?
Pokaż to.
Yy, to też nie wiem, co to jest. To jest jakiś, nie wiem. I to też nie namówicie mnie nawet na miliard lajków, ale yy, czego jeszcze nie próbowałem, jedyne czego jeszcze mogę spróbować to tego herbatnika. Nie, to jest crackers, nie?
Mhm.
O, tutaj jesteś, ziomuś.
Hmm. Wolę tę mini wersję. Taka mniejsza. Teraz będziemy grać w grę!
dwadzieścia sekund.
dwadzieścia sekund challenge!
To znajdziesz?
Czegoś po drodze znalazłeś te?
Patrz!
No, no.
dwadzieścia sekund, otwieraj to.
No to otwieram, to daj mi
O! Jak? To trzeba.
Tak to wygląda!
Na zdrowotność.
Ale patrz, nie, nie pies zakłóćka.
Patrz, patrz. Ja będę mówił blisko telefonu, żeby mnie bardziej było słychać. Czy mnie słychać dobrze?
Więcej nie, bo ja muszę
Nie wiem. Wy możecie to potwierdzić. Takie coś będzie potrzebne.
więcej nie, bo
Takie coś, nie wiem co to jest. I co to jest?
ja muszę do kościoła.
Pa, to jest ten.
O, teraz to po takich kieliszkach to do kościoła nie radzę jechać.
Co to jest? Klepsydra.
Ale teraz nie zabierają prawa jazdy.
Klepsydra, o. Startujemy.
Powiedz, jak zatroskana babcia do jednego z członków swojej drużyny, coś słabo wyglądasz, może dokładeczkę. Start.
Najpierw jest przeciwna drużyna teraz.
Coś słabo wyglądasz, może dokładeczkę.
Aha. A ty po prostu jesteś w drużynie.
No start. No weź, pięć razy powiedz ząb, zupa zębowa, dąb, zupa dębowa, start.
Ząb, zupa dębowa, dąb, zupa dębowa.
Pięć razy.
Pięć razy.
A powiedział tylko dwa.
Ale postawił klepsydrę! Postawił klepsydrę!
Właśnie,
Nie drzyj się!
Zaliczone.
właśnie miałeś powiedzieć dom zupa zębowa, dom, a powiedziałeś zębowa.
Zupa dębowa! Ciekawe jakby to smakowało.
A dom, dom zupa dębowa.
Dąb, dupa. Dąb, dupa dębowa.
Wygra.
Dobra, mamy jeden zero. Równy czas.
Ja muszę mówić do
Patrz jak on to wyrównuje. Fajnie to wygląda, co? To jest dla przeciwnej drużyny, nie?
Tak, Grzesiu. Powiedz od tyłu, a to kanapa pana kota, start.
Dobra, dziękuję. Kanapa pana kota.
Nie, źle, źle.
A to ko...
Kota, pana kanapa psa.
Kanapa, a... Nie.
Koniec. A wiesz, jak to jest od tyłu, Wisia?
No.
No, to jest, a to kanapa pana kota.
Jak co? Co?
A to kanapa pana kota.
Dobra, pół punkta myślałem, że powiedziałam A to K.
Dobra, nie wiem.
O co wam chodzi?
No, przeczytaj sobie.
Nie wiem, o co im chodzi. Co to jest? Co to za nie czytacie?
Jeden, jeden.
Dobra, dawaj, i teraz.
A jest jeden jeden w ogóle?
Tak, tak.
Yo! Dobra, gramy se dalej i nie będziemy wam przedłużać. Lecimy do następnej rzeczy tu. Przed wami wielki test mas...
Może ja bardzo przyjdę.
Wielki test masek. Nie wiem, czy to jest otwarte, czy zamknięte. O.
Ale to nie jest pierwszy raz, jak ten, ja mi się zarzuca fałsz.
Co to jest? Ka nie wiem. O, drina se pije, pa.
W szpitalu. Gdzieś w końcu roku także.
Jak ja mam to założyć? To jest jakiś drin.
Pawluki fałszował. Było tu w Młynarzu na stanie było, nie? To nie było tego.
Delicious. Y, dobra, mam kapelusz.
Nie wiem,
O, siema!
no w Starym Młynarzu.
Ale gdzie, gdzie to jest?
No wrzesz.
Tak?
Znaczy
Y o, pa, nagrywamy.
tam często
Nagrywamy, kręcimy. O, ja, ja tego nie pokazałem przecież. Film filmowy, hit filmowy. Y akcja. O. Nie wiem, nagrywam kominek.
Ale my jeszcze to ile było?
Dobra, idziemy.
Temu.
Akcja. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree!
No za jakieś normalne pieniądze można było bilety.
La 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 la, dwa tysiące dwadzieścia pięć! Kręcimy! Tutaj hit filmowy ludziska. Dobra, i y, kolejna maska.
A to po tej pandemii tak.
Co to jest? Ej, mikrofon! O, tak! Marzyłem o tym zawsze. Pa! Pa, pa. Okej. Okay. Kolejna maska. Uwaga! Co to się wylosuje? Ała, ała, moje ręce. Co to jest?
Wujek zawsze tyle narobi, ale...
Nie. Nie. Czekaj.
A te maski! Pawełku, to już trzeba tak...
Siema!
Wiem, co ubiera tam.
O nie, tego nie ubieram.
Facet po sześćdziesiąt.
Dobra, ubieram.
To, to, to dalej właśnie się starszy.
Siema!
No ale jak ona jest na, napompowana, to
Ja nie mogę.
Ona jak śpiewa, to się nic nie rusza.
O, o to jest taki ten, pa, to się zakłada, czekaj.
Pewno, w Zakopanem pewnie.
Ale Zakopane kto?
Nie ma w Zakopanem.
Nie ma już w Zakopanem?
O, to będzie fajne.
Nie, nie ma.
Co ty gadasz?
Czekaj.
No nie ma, bo to Polsat był Zakopanego.
Eee, ty.
A nie, no.
Okej.
A, a masz...
Nie, oni są w Chorzowie, na stadionie.
Ty, Zakopane był jeden, jeden albo dwójka. A oni są w Chorzowie.
Tak, no teraz
O kurde, ale fajnie wyglądam.
Ona taką gra, wiesz.
Beznadziejnie wyglądam w tym. Uwaga, wchodzimy do prestiżowego pomieszczenia. Tu wcześniej tak nie było, bo projektor się pojawił i teraz to wygląda tak. E, W realu to lepiej wygląda. O.
Paweł, ale światełka zielone. Teraz są.
Są kropki zielone, teraz się pojawiły. Nie wiem czemu wcześniej nie było, ale teraz są, więc mega fajnie to wygląda. Polecam projektor. A tu jest normalnie. Tak, ten. A tutaj można sobie dance normalnie robić. Dance, dance. Jesteśmy w kuchni i w sumie nie wiem, po co tu jestem. Tutaj no to się za dużo imprezy nie dzieje w sumie no. No tu nic nie ma takiego sylwestrowego, bo tu no nic po prostu nie robimy takiego. Ale za to w tych pokojach se imprezujemy. I w tym też. W tym też. Przechodzimy do... Wow, ale to się podmieniało. A znowu jest ten bez tych kropeczek. O i teraz się pojawiają, widzisz, jakie fajne. Jakie fajne. O, ale tu mamy kanapę! Siema! O, do północy zostało już tylko piętnaście minut, nawet w telewizji było mówione już w sumie czternaście tylko. Dobra, uwaga, idziemy teraz się ubieramy, bo pięć minut zostało do północy!
Chodźcie!
Dobra, wychodzimy na zewnątrz. Trzy minuty zostały do północy, już chyba strzelają nawet. My pojedziemy gdzieś tam autem, nie wiem gdzie, ale na pewno gdzieś. I gdzieś tam będziemy obserwować te widoki. Stamtąd trochę widać jakiś błysków, o tam, z dala było. O, jakieś małe fajerwerki widać. Tu jeszcze nie strzelają, tu jest jakoś dziwnie oświetlone, nie mam pojęcia. Jak? Stamtąd już strzelają ludzie, będziemy jechać samochodem gdzieś, nie wiem gdzie, jak już mówiłem.
Wsiadamy szybko, bo zostało kilka minut do północy dosłownie. Kurde, no trzy minuty do północy. Siema. Dobra, zapinam pasy.
Szczęście mi
O!
z daleka.
Ej, bo ja ten latarkę odpaliłem, po co ja to odpaliłem?
Co?
Flashlight.
Coś tu było.
Tam jakoś widać chyba fajerwerki, nie? Nie, nie widać. Albo widać, nie wiem. Będę nagrywał cały czas, jakby jakaś fajna fajerwerka. O tam! Widać trochę jakieś małe fajerwery. Wyjeżdżamy z naszej, mojej skromnej tej y, miejscowości, w której mieszkam. Tam strzelają już petardy.
Dwie minuty.
O kurde, no dwie minuty do północy, to będzie ciekawie. Ja nie mogę, jaram się, jaram się! Za dwie minuty dosłownie dwa tysiące dwudziesty piąty rok! O kurde, dobra, wychodzimy szybko. Jesteśmy na łące jakiejś. Szybko, ludziska! O, słychać! Patrz, co się dzieje! Flashlight odpalę, to będzie lepiej, nie no, jest gorzej. Uuu, strzelają tam z mojej miejscowości małej też strzelają trochę. O, tam też jest. No ciekawie. Tylko my jesteśmy... No tam jest trochę. Tam strzelają, tam też strzelają w naszej miejscowości. Za minutę nowy rok! Za minutę! Za minutę! Ale tu petardami dają! Nowy rok! dwa tysiące dwudziesty piąty! Się rozpoczął! zero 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 godzina! dwudziesta czwarta, dwunasta w nocy! dwa tysiące dwudziesty piąty! Nowy rok mamy, ludzie! Jak to jest ładnie i pa! A to! Jak dookoła petardami dają trochę. Jezu, jak mi zimno w ręce, ale opłaca się, mordo, opłaca się stać i obserwować, jak dookoła pięknie jest. Ło! Stąd jest najlepiej, stąd najwięcej puszczają, bo tam jest miasto, nie? Stąd najwięcej puszczają, bo tam jest miasto. Uuu. Już jest pierwsze!
Ej, ludzie, jak się czujecie w pierwszej minucie nowego roku? O, teraz patrz, co się dzieje tam! W mojej miejscowości też nie jest najgorzej, ale w mieście oczywiście najlepiej tu dają. Ua, ale zimno! Uh, a co jakbym odpalił flashlight? Nie no, słabo z tym flashlight. Jezu, jak mnie ręce daje mi po ręcach. O, teraz to już więcej zaczęli puszczać z naszej miejscowości. Chyba się ludzie jarają, że już dwa tysiące dwudziesty piąty nadszedł. Trzecia minuta nowego roku! No, pięknie, no. Okej, wracamy już do naszej miejscowości. No i fajnie było, fajnie. Strzelali, ale nie ma co stać i marznąć se trochę fajerwerek pooglądałeś. Fajnie, fajnie. Jest już siódma minuta nowego roku dwa tysiące dwudziestego piątego, tak w ogóle. Wróciliśmy i jest siedemnaście minut po nowym roku. Tak, siedemnaście minut temu się zaczął dwa tysiące dwudziesty piąty. Kurde, jak tu przyjechaliśmy, to przestali strzelać. Tam coś słychać stamtąd. Ale nie wiem. Uuu! O, teraz będzie wielka. Ale nisko. Uuu. Przestali strzelać, to teraz my strzelamy. O kurde. Ale poleciało. Uuu. Ale ogromna. Uuu. Które jest ile? dwadzieścia jeden minut po nowym roku. Uff. Otwieramy szampana! Ło, test szampana.
Hmm.
Chcesz też szampana?
Trochę dziwna posmak, ale jest git.
Drinka ci zrobić, czy co?
Jest git. Jeszcze raz muszę sprawdzić, bo nie dowierzam. Nie dowierzam. O Boże! Nowy rok! Pierwszy dzień! Sylwester! Święto! Pan! Tak. Nowy rok! Dzisiaj! Dzisiaj! Tylko nie widać tego.
Czekaj, no.
O, nowy rok dzisiaj! Pięknie! dwa tysiące dwudziesty piąty! Dobra, widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa!
Szczęśliwego nowego roku.